Hejka naklejka, jestem Koko i witam was w kolejnym odcinku serii House Flipper. Nie wiem, czy to będzie ostatni, czy jeszcze będzie jakiś odcineczek. Wszystko się zaraz okaże, ile mamy rzeczy do zrobienia i czy jeszcze jakieś zlecenie w H G T V będzie. Jeżeli nie, no to wiecie, czym to grozi? Grozi końcem serii. Więc idziemy zobaczyć, moi drodzy, co my mamy tutaj do zrobienia. Zaczniemy sobie od dołu. Myślę, że dół będzie git. Sprzedaj przedmiot. No to sprzedajmy sobie przedmioty. To mamy... Aha, krzesełka mamy sprzedać, rozumiem. Tu będzie chyba jakiś pokój gościnny. Lampa sufitowa. O, jaka wielka. Dobra, zamontuj urządzenia. Co my tu mamy? Mm, wiszący telewizor, zasłon... Nie, to jest lustro. A, tu będzie wejście. Yy, krzesełka, sofa i... Mhm, dobra. Weźmy sobie jasną sofę. Dajmy na to miejsce, co była. Następnie lustro z wieszakiem. Lustro z wieszakiem. No niech będzie tutaj zaraz przy wyjściu. Mm, krzesełeczka cztery. Weźmy te. Ale to dziwnie wygląda. Czekajcie, bo tutaj... Wiecie co? Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy krzesełka. Ja zmienię jednak y, układ tego wszystkiego. Sofę. Sofę sobie y, może damy tutaj. Y, ale krzesełko mi przeszkadza. Uff. Krzesełeczko. Dobra, dawaj mi tą sofę. Kurde, jaki silny ten nasz majster. Tam sofy przenosi. I teraz tak, tutaj sobie damy krzesełka i tu sobie damy stoliczek. Tu wejdzie krzesełko. O, wejdzie. Tak na styk. Tu ktoś bardzo szczupły będzie musiał siedzieć. Ale dziwnie. Dali tu takie miejsce do siedzenia, plus jeszcze mm, przedpokój, nazwijmy to tak, na ciuchy, nie? No ale dobra. Tak może być. To sobie jeszcze damy tutaj, o. Tak mi pasi bardziej. E, I co tutaj jest? Wieszak. No to wieszak musimy dać tutaj. I jak wieszak damy tutaj, to automatycznie to pójdzie tutaj.
Właśnie w ten sposób. Wiszący telewizor. No i dobrze, że tą sofę zmieniłam. Tu będzie telewizor. Yy... I zasłona nam zostanie. Zasłonkę bym wzięła może w kolorze tym. Takimi kwiatami, niech będzie. Co tu przeszkadza? Krzesełko, oczywiście. Więc to krzesełko na razie idzie out. Idzie zasłona. Mm, to było tam. I sofa przeszkadza. Uch. Krucyfiks. Mogłam najpierw zasłonę założyć, a dopiero później ogarnąć rzeczy. Dobrze, teraz tak, tutaj i tutaj śrubeczki. Z drugiej strony idzie dokładnie to samo, nic tu nie zmieniamy. Zasłonki wieszamy, pięknie, ładnie, trochę wyjdzie cepelia, no ale cóż. Hmm, może bliżej ściany, pani kochana. O właśnie, i teraz tutaj krzesełko. Ale to jest śmieszne. Krzesełko wchodzi, jak jest zasłona, ale zasłona nie wejdzie, jak jest krzesełko, nie? Dobra, czyli dół mamy zrobiony. Idziemy teraz tutaj dalej zobaczyć. Tu jest sypialnia. Jakąś komodę mamy sprzedać. Tą komodę mamy sprzedać. Kup. Aha, i tylko tyle. No dobrze. To jest w takim... To weźmiemy szarą. Szara będzie tutaj fajnie pasowała i komódkę sobie damy na tę stronę. No i dobra, to poszło elegancko. Da, może zostawię drzwi otwarte, wtedy będę wiedzieć gdzie, co i jak. Dobra, dół mamy zrobiony. Tutaj zapewne to łóżko mamy sprzedać. Okej, córka właśnie postanowiła, że zacznie uczyć się gry na gitarze elektrycznej. Twierdzi, że ma tyle zapału, że chce ćwiczyć grę dzień i noc. Jej pokój współdzieli ścianę z sypialnią rodziców. Jeśli córka spełni swoje groźby, rodziców czeka wiele nieprzespanych nocy. No dobra, czyli co? Tu by pasowało wygłuszyć coś. Powinniśmy wyciszyć ścianę, czy skupić się na wyposażeniu pokoju. To tylko chwilowa pasja. Jej zapał szybko minie, po prostu śliczne, ślicznie umeblujmy jej pokój. Dajmy na ścianę maty wygłuszające. Może to pozwoli rodzicom spokojnie spać. Ja bym dała maty, bo no jednak przez jakiś czas nie będą mogli spać, więc wiecie. Dobrze. Ułóż ciemny machoń, płyteczki, więc lecimy tutaj z płyteczkami, nie ma sprawy. Dobrze, mamy płyteczki. Teraz yy, roletka. Roletka, yy, ten czerwony to taka malinka, wiśnia, no wiśnia może nie, wiśnia jest ciemniejsza. Zamontuj.
Taka malinka chyba to jest bardziej ładny. I tutaj, aha, jeszcze dwie. No w porządku, więc weźmy sobie taki kolorek. Maty wygłuszające może się uda tutaj zrobić, moi drodzy, w czarnym kolorze, więc będzie to miejsce takie klimatyczne. Łóżko, o tak, e, zróbmy w czarnym. Aha, czyli panie, przecież my się tutaj... No nie da się tak. Ja wam to przyspieszę, bo chcę tą całą ścianę zrobić. Ja myślałam, że to będą takie wielkie ściany, wielkie maty, albo tak jak tapetę kładziemy. Ale wiecie co? Tu mamy panele wygłuszające, więc... O, no dobra. To tak to może być, ale może nie niebieski. Mamy sześć tych. I tu weźmiemy czerwono-czarne. Tak. Zróbmy to w ten sposób. Widzicie. Ale wiecie co? Ja nie wiem, czy to się uda tak, jak ja chcę. No się nie uda. Ym, dobra, czyli tutaj jeszcze machniemy sobie jedną, drugą. Nie, dziwnie to wygląda, bardzo dziwnie to wygląda. Ym... No nie tak, jak ja bym chciała, no. To mniejsze. Dobra, ta sama kolorystyka leci. Te są mniejsze. Więc zaraz, niech, pomy- niech ja to pomyślę. jedenaście tych. Ale wyjdzie normalnie krzywizna. Nie tak chciałam zbytnio, ale no coś na pewno wygłuszy, nie? Ile ich zostało? Cyk. I tu mamy cyk. To sobie podwyższymy do góry. Jeszcze jedna. No to ją damy tutaj. I to damy tutaj. Chciałam właśnie też takie na skos czerwone zrobić. Tym, że nie pasuje mi to tutaj. Hmm. Hmm. Wiecie co? Zrobimy to tak.
Tu jedna, tu zrobimy na skos. Tu druga. Czy tutaj skosik wejdzie? O. No kurde, no nie pasi mi to, nie, nie pasi mi to zbytnio. To damy niżej. To damy niżej. W ten sposób. Ale tu jest po prostu brzydko. Brzydko, pani, brzydko. Mm. Nieforemny ten pokój, wiecie? <laughs> Bardzo, bo chciałabym tutaj od dołu. Szkoda, że się tego nie da łopcinać, no ale niech będzie. Dobra. Jako tako niech będzie. Po japońsku, ale niech będzie. Tu sobie damy tak, że idzie to na skosik. O, w ten sposób. Lepiej tak. Daj mi to jeszcze tutaj w dół. No. Dobra, no coś to wygłuszy, nie? Coś to wygłuszy. Teraz tak, tu mamy łóżko. Łóżko sobie zróbmy, jak tu mamy czerwone, to to białe niech będzie. Łóżko pacniemy sobie tutaj. O, bardzo mały ten pokój. Biurko też w białej, biało-czarne. Biureczko sobie machniemy tu. Czekajcie tylko. O tak, to jest tak. Tyk. Dalej stołek. Też ta kolorystyka zostaje. Komoda. Komodę damy przy łóżku. O. Yy, gitara, lampka. Będzie miała tak trochę sterylnie. Gitara. Aha. Aha, to tak. O, tu sobie damy gitarkę. I kwiatuszek. Kwiatuszek na oknie. Proszę. Proszę, no mamy to, ale <laughs> dupy nie urywa. Idziemy dalej. I obok jest sypialnia rodziców zapewne. Tak, co mamy sprzedać? Jaki mamy? E, dobry czas mamy.
To wszystko sprzedajemy, to zostawiamy. I co tutaj sobie życzycie, moi drodzy? Nie chcecie malować, chcecie łóżko. Okej. Zrobimy to tak. Trochę maławe macie to łóżko. Ale no. Ja się tu nie wtrącam. Yy, jaki kolor łóżka ja zrobiłam? Czarny. Czyli to musi iść. O. Ten deseń. I druga. I teraz lampeczki. Kolor tych ścian mi troszeczkę nie pasuje, no ale taki mdły dla mnie, wiecie? No i obraz i mamy finito. Piękne morze. Czyli tu mamy zrobione. No to zostanie nam góra chyba, nie? Tu w ogóle mają, co mają? Aha, tu będzie taka garderoba ich pewnie. Dobra, nie wnikam. Nie wnikam. Tu jest łazienka. Tak. Zmodyfikuj, pomaluj ściany na biały, połóż panele. Okej, czyli tu tylko mamy pomalować i położyć panele. Pomalujmy i tutaj... A niech będą te. Dobra, i teraz tak, panele. dwadzieścia, piętnaście jest w paczce. Nie sprzedawaj. piętnaście jest w paczce, więc no. Panele tyk. A, tu. Tak. Tu pójdzie kolejny. Hmm, tutaj musimy zrobić całą ścianę. Tak. Weźmy kolejne. E, e, e. Nie, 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 kolego, bo byś wyszedł na drugą stronę, a tego, no to ja raczej bym nie chciała. Dobra, teraz sobie pokoloru-, pokolorujemy, pomalujemy. Tak, te obrazki w łazience to jest po prostu <laughs> hit. Dobrze. No i łazieneczka jest zrobiona, więc to mogę sprzedać. Idziemy dalej. Kurde, idziemy jak burza. Czyli tak, moi drodzy, wychodzi na to, że dół mamy zrobiony w całości. W korytarzu nie mamy nic do zrobienia. Możemy iść teraz na górę.
Tego nie mam sprzedać? Czy co, mam to umyć? Tak? Nie. Kurde, takie brzydkie wykładziny będziecie mieć. A, tutaj jest jadalnia, kuchnia. W porządku, umyjmy to wszystko. Wydaje mi się, że meble w kuchni zostaną. Fajne mebelki takie drewniane, podoba mi się. No dobra, co ty tutaj chcesz zrobić? Popatrzmy. Z salonu jest piękny widok na morze. Jaki styl mebli najlepiej pasuje? Postawmy na nowoczesność. Nowoczesny styl bardzo pasuje do przeszklonych ścian. Tradycyjne i przytulne meble umilą delektowanie się widokiem. Lecimy w nowoczesność. Dobrze. To sprzedajemy, to zostawiamy, to sprzedajemy, to zostawiamy. A tutaj zostawiamy. No dobra, ale kurde, tą podłogę bym zmieniła. O, płytki są. Dzięki Bogu. Bo nie zniesłabym tej wykładziny brudnej. No, powiem wam, chyba zahaczymy o drugi odcinek jeszcze. Znaczy drugi kolejny. Oj, za szybko kliknęłam. Dobra, weźmy to tu. No, czemu ty tak, kurde, to robisz? Koślawo. Pierwszy, to zachowuje się, jakby pierwszy raz podłogi robił. Dobra, tutaj dalej. Najlepsze jest to, że to są panele drewniane, a on daje dźwięk jak płytki, chyba że to są takie płytki, tak jak ja mam. Dobra, o tak, aż lepiej to wygląda. Dobra, tutaj, e, czy ja mam tu podłogę? Te same. No to lecimy jeszcze tutaj z panelami. Moi drodzy, żeby to już było tak odświeżone, elegancja Francja. Gdzie są panele? Wszędzie są panele. Lepiej to wygląda. O, tutaj jeszcze fragmencik. Jeszcze fragmencik został. Jakżebym mogła go ominąć. Dobrze, teraz tak, paczka paneli, biały. To ja tak, ja zakupię, moi drodzy, chociaż jeszcze panele będziemy mogli o, tutaj wrzucić, tak mi się wydaje. A kupmy trzy. Postawię, położę sobie... Yy, aha, bo ja tu mam stary, stare płytki.
I teraz tak, gdzie ja bym to chciała? Tutaj zrobimy sobie z paneli, o, taki styl. Będzie taki loftowy, znaczy loftowy, loftowy i nie loftowy, bo ten kolor taki jest, ale mnie pasi. Daj mi dalej. Położymy sobie te panele i moi drodzy, myślę, że po tym będziemy kończyć dzisiejszy odcineczek. Ten stół mi przeszkadza tutaj w kładzeniu tych paneli. A resztę pomalujemy na biało, wiecie? Tak się to kończy. Skończyło się, ale tutaj jeszcze mamy. Dobra, tu mamy. O nie! Taki fragmencik! Naprawdę! No gro! Dlaczego? Dlaczego nie mogłaś pociągnąć jeszcze tych dwóch? No dobrze, tam zrobimy na biało, tutaj tak. Okej. Myślę, moi drodzy, że tutaj możemy sobie spokojnie zakończyć odcinek. Reszta będzie na biało, więc fajnie to powinno wyglądać. A jeżeli wam się podobało, klikajcie łapeczki w górę, zostawcie komentarze, no i oczywiście nie zapomnijcie klikać w subskrybujkę i dzwoneczek. Dzięki za dziś i do zobaczenia. Bajo!